Piona, z tej strony Szczoti, witam na kanale. Kolejny materiał, tym razem obiecany, o tym mówiłem na live'ach, o tym mówiłem w poprzednich materiałach. Przyglądamy się dzisiaj dwóm zawodnikom w tym materiale, w tym filmie, Tevezowi wspominkowemu z CONMEBOL Libertadores oraz Walterowi Bou z drużyny właśnie Team of the Group Stage e, Con, CONMEBOL Libertadores. E, tymi zawodnikami graliśmy w ofensywie w ostatniej lidze weekendowej, czyli nie ta, która teraz trwa, ale w poprzedniej. No i przyglądniemy się, ja ocenię oczywiście mega subiektywnie, może też grałeś e, którąś z tych kart, to może w komentarzu napiszesz, co ty myślisz o niej, jak ty ją oceniasz, tak, czy ją polecasz i tak dalej. Zachęcam cię do tego. E, więc na początku jak moja subiektywna ocena, e, moje odczucia z gry e, i a potem garść e, totalnie już obiektywnych, matematycznych statystyk, jak to wyglądało na przestrzeni, jak te chłopaki, jak Tevez i Walter Bou na przestrzeni tej ligi weekendowej poprzedniej grali, co osiągnęli, jak to wyglądało, gole i tak dalej, i tak dalej. Na początek e, oczywiście wielka legenda. Sobie pomyślę o Ka- Carlosie Tevezie, to zaraz mi się przypomina FIFA jedenaście, nie wiem dlaczego. E, wtedy jeszcze nie grałem w Ultimate'a, ale w FIFA jedenaście pamiętam, że, że czy na S L, czy w jakichś innych rozgrywkach oprócz e, Chelsea, bo tam się wtedy fajnie przepychał Drogba, e, no to grało się też Tevezem, właśnie on taki filigranowy, dobry Tevez i Aguero. Jak się nie mylę, to chyba wtedy grali e, w Manchesterze City i jakoś mam po prostu e, miłe, bardzo miłe wspomnienia, jeśli chodzi o właśnie Carlosa Teveza właśnie z tej FIFA. Tak mi przychodzi do głowy. Na początek ogólnie przyjrzymy się jego statystykom takim suchym, jeśli chodzi in-game'owe sztuczki, słabsza noga, cztery na cztery, do tego no porządne, no takie karty już wy-, wysoko overallowe, dziewięćdziesiąt cztery, no to mają te wszystkie statystyki główne, no jest to napastnik, także strzelanie, prawda, no, ocenione na dziewięćdziesiąt sześć, jeśli się mu da myśliwego, to praktycznie boostuje to, to na fulla. osiemdziesiąt pięć wytrzymałości, mogło być więcej, ale siła, agresja, to wszystko sprawia, że, że ten zawodnik po prostu wygląda mega solidnie, work rate, wys-, work rate wysoka, niska, no więc pracuje gość w ataku po, po prostu totalnie po bożemu. I ja oceniam po prostu, mam kilka kategorii, oceniam w skali od jeden do pięciu e, każdego zawodnika. Walter Bou będzie tak samo oceniony i ode mnie właśnie za te gwiazdki, za ogólne statystyki Carlos Tevez otrzymał po prostu taką solidną czwórkę. No jak mówię, gwiazdki, nie ma się tutaj nic do zarzucenia, no wiadomo, pięć na pięć, no to by byłoby mega, statystyki jak na napastnika, bardzo, bardzo fajnie, więc w tej kategorii, właśnie w kategorii gwiazdek i ogólnych statystyk dostaje ode mnie czwóreczkę. Następnie przyglądam się e, k tej karcie i każdej następnej będę się przyglądał e, w perspektywie e, tego, jak możemy tą kartę zgrać. No niestety to jest Argentyna, to jest Argentyna, do tego no jest to ten Copa Libertadores, Boca Juniors, no powiedzmy sobie szczerze, zgrać to no z ikonami oczywiście, ale myślę tutaj z, na przykład z najlepszymi jakimiś światowymi ligami, z najlepszymi kartami, nie myślę tu oczywiście o ikonach, no to zgrać to będzie dosyć trudno i właśnie dlatego, dlatego tutaj oceniam tą właśnie narodowość, ligę i te możliwości zgraniowe na trójeczkę, na trójeczkę, no bo gdyby to był na przykład już powiedzmy Francuz, no ale nie jest, no i nie będzie, bo Tevez nie może być Francuzem, no to na pewno by ta ocena troszeczkę poszła do góry, nawet przy słabej lidze. Także daję tutaj solidną trójkę. E, Argentyna, akurat u mnie grali wszyscy z właśnie i z, albo z Argentyny, albo właśnie z tego, z tego Libertadores, więc nie było problemu z graniem. Jeśli chodzi o cenę do jakości, no to patrzyłem, bo ja dokładnie nie pamiętam, ile wtedy kosztowała, e, kosztowało to zgranie. Ostatnią cenę, jaką pokazuje Futbin, to jest ponad dwieście, tam dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści tysięcy. No musimy brać pod uwagę to, że jest to karta niesprzedawalna, jest to zrobione, zrobiona z karta z S B C K, dlatego jej nie sprzedamy. E, cena dwieście tysięcy, no czy kupimy coś za dwieście tysięcy? Patrzyłem tam na Futbina, tam e, było kilka ciekawych kart, no i wielki plus, że jak kupisz kartę z rynku, kupisz napastnika, nie wiem, tam chyba Lewandowski dziewięćdziesiąt cztery na przykład, e, można było go kupić, no aczkolwiek on nie ma takiego tempa jak Tevez, e, więc było tam kilka, kilka takich dosyć solidnych, może nie, już na, nie na tą metę zawodników, e, których kupisz i, wiel-, i ich plusem jest oprócz tego, że możesz nimi na przykład zagrać jedną weekendową ligę i ją sprzedać. E, tutaj no Teveza można przepalić, jak się nim nie gra, ale jednak jest to w jakimś stopniu strata, więc tutaj oceniam e, ten stosunek ceny do jakości, bo jakość jest naprawdę solidna Teveza, oceniam sobie na takie trzy i pół, po prostu trzy i pół, bo dwieście tysięcy nie jest to mało. E, ciężko zarobić z samego grania, jeśli się nie handluje dwieście tysięcy. Oczywiście cena, mnóstwo teraz jest kart, mnóstwo kart zdobywamy, jeśli grasz regularnie ligę weekendową, zdobywasz karty, otwiera się paczki, jakieś gwarantowane się robi, ma się dużo tych over, wysoko overallowych kart w klubie, no więc wtedy też ta cena, e, też ta, ta cena wtedy pikuje w dół, no ale pozbywasz się wysoko overallowych kart, więc wszystko to trzeba brać pod uwagę. I M O, moja ocena takie mocne, mocne trzy i pół na pięć. Myślę, że jest to dosyć sprawiedliwe. Jeśli chodzi o model postaci, e, model postaci w grze, bo to jest bardzo e, model zawodnika, bo postać to może w Wiedźminie, ale model zawodnika, no to metr siedemdziesiąt jeden. No niestety Mbappe to nie jest, prawda? I jednak gierka bardziej predestynuje w tym roku bardziej takich zawodników jak Cristiano Ronaldo, jak Mbappe, prawda? Jeśli chodzi o napastnika, niż na przykład Leo Messi. Więc Tevezik tutaj, jeśli chodzi o model, też otrzymuje ode mnie trzy i pół.
Dało się nim fajnie, dało się przyjemnie pograć, ale o tym e, za chwileczkę. Też dostaje ode mnie e, mocne, mocne trzy i pół. Jeśli chodzi o występ w lidze weekendowej, to oceniam go na cztery zero. E, cztery zero w tej skali pięciostopniowej, ponieważ rozkręcił się. Pierwsze dziesięć meczy, e, troszeczkę pudeł, troszeczkę tych pudeł było. E, tak jakoś nie mogłem wyczuć. I Waltera Bou też to samo, w kluczowych sytuacjach. Zresztą sam początek ligi weekendowej, gdzie tam właśnie, jeśli nie oglądałeś raportu z ligi weekendowej, no to nie wiesz, to ci powiem, dwa, dwie porażki na samym początku. I było tam kilka meczy, gdzie właśnie ci napastnicy jakoś nie mogłem ich wyczuć i pudłowali w takich sytuacjach e, naprawdę e, kluczowych. E, więc ten występ, bo jak mówię, potem się rozkręcił, potem się udało wbić tego Golda jeden. Oceniam na czwóreczkę. Solidny, bardzo solidny, dobry występ. Bardzo dobry może nie, bo nie było to na piątkę, ale solidny na czwóreczkę. Jeśli chodzi o fan z gry, też tutaj mam e, taką kategorię, to ja oceniam go na cztery i pół na pięć po prostu z sentymentu. Po prostu Carlos Tevez to jest sentyment. To po prostu mówisz Carlos Tevez, no znasz, no jest to gwiazdor e, światowego, czy tam były gwiazdor światowego formatu, e, zawodnik, który za nam w głowie po prostu wieloma bramkami na europejskich boiskach, w, lig- w Lidze Mistrzów i tak dalej, zapadł w głowę i po prostu granie nim w grę, że sterujesz i, i, i po prostu masz okazję zagrać w jego w dwudziestym pierwszym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w FIFA dwadzieścia jeden, masz okazję sobie po prostu fajnym Tevezikiem pohasać, strzelać gole, no to to jest dla mnie osobiście mega, mega sprawa e, przyjemna. Tevezik, piękna sprawa, piękna historia. E, tak go oceniam tutaj z mojej subiektywnej e, perspektywy. Ogólnie średnią ocenę właśnie za całokształt dostaje ode mnie taką właśnie mega subiektywną trzy przecinek siedemdziesiąt pięć. No to lecimy. Jeśli chodzi o Waltera Bou, to na początku trzeba tutaj, e, trzeba tutaj zauważyć jedną fajną rzecz. E, Walter Bou upgrade z siedemdziesiąt dwa do dziewięćdziesiąt trzy. E, wskazuje to na pewną schizofrenię oczywiście i jej, no ale ta gra idzie w tym kierunku, to jest oczywiście osobny temat na jakiś, że tak powiem, podcast, ale otrzymał on upgrade o dwadzieścia jeden punktów. No coś niesamowitego, no porównaj sobie się tą siedemdziesiątkę dwójkę do tej dziewięćdziesiątki trójki. Oczywiście dla mnie jest to z-, zawodnik totalnie nieznany, tak, on tam śmiga gdzieś, jakaś defensa, nie mam pojęcia, co to za klub, może jestem tutaj w tym e, ignorantem, ale ale Bou, no to jest naprawdę warte tutaj zauważenia. Upgrade dwadzieścia jeden plus. Masakra. Dobra, lecimy. trzy centymetry wyższy niż Tevez. Czy to było widać w grze? Może tak, może nie, może tak, może nie. W sumie nie bardzo. E, prawonożny, cztery gwiazdki na cztery. E, zaraz jeszcze tutaj szczegóły atrybutów. No to jest to samo. Ci zawodnicy przy tych dziewięćdziesiąt plus, no to, to jest napastnik, prawda? Znów strzelanie praktycznie wymaksowane, dobra równowaga, więcej wytrzymałości niż Tevez. Do tego jeszcze dochodzi nam skoczność, czyli te główeczki jakieś tam ogarnia, e, więc średnia niska. E, ja nie wiem w ogóle, czy te work rate'y w tej grze działają. E, może Tevez miał ciutkę lepsze, no bo bardziej pracował w ataku, ale czasami warto, żeby ten napastnik nie pchał całkowicie do przodu, żeby też troszeczkę został i wtedy właśnie Walter Bou, zresztą jak to tutaj zauważysz, on częściej asystował na przykład niż Tevez w poprzedniej li- lidze weekendowej, może właśnie dlatego, że te pracowitości były na średnia niska. Trudno ocenić, czy to są dobre, czy złe, moim zdaniem są ok, dlatego też oceniam go Oceniam go na początku tutaj, jeśli chodzi o statystyki i o sztuczki, tak samo jak e, Teveza na cztery. cztery na pięć oczywiście przy, w tej skali, przypominam, e, to oceniam. Jeśli chodzi o narodowość liga, tu mamy identyczną sytuację jak z Tevezem, e, Libertadores, Argentyna, więc otrzymuje też trójkę, nie będziemy się tutaj więcej rozwodzić. Cena do jakości, on tam kosztował, jak ja go robiłem, chyba około stu, stu dziesięciu tysięcy, teraz patrzyłem na Futbinie dziewięćdziesiąt, pewnie już pewnie, pewnie już po kolejnej drużynie F O F będzie kosztował jeszcze mniej, także solidny zawodnik, dziewięćdziesiąt trzy overalla za dziewięćdziesiąt tysięcy, śmieszna cena, a zawodnik do przetestowania moim zdaniem imo, imo ciekawy, no więc tutaj otrzyma lepszą ocenę niż Tevez, no możesz go potem sprzedać, jeśli ci się nie będzie podobał, więc dostaje ode mnie czwórkę. Jeśli chodzi o stosunek, stosunek ceny do jakości, to otrzymuje po prostu taką solidną czwórkę. Jeśli chodzi o ten model zawodnika, tak, model zawodnika, jeśli chodzi o awatar, o, o, o jego, że tak powiem, poruszanie się po boisku i w ogóle, no to to jest praktycznie to samo, te trzy, jak mówię, jak wcześniej wspomniałem, trzy centymetry różnicy, żadna różnica, jeśli chodzi właśnie o model, e, model zawodnika, więc dlatego też oceniam go, e, oceniam go tak samo jak, e, jak e, Carlosa Teveza na trzy i pół, prawda? E, Także, także też tutaj nie ma zbytnio podobni bardzo profilowo e, zawodnicy. Jeśli chodzi o występ w lidze weekendowej, no to Walter Bou strzelił mniej tych goli, ale znów asystował. Po prostu najzwyczajniej miał więcej tych asyst, więc porównywalnie tam wypracowywali bramki w tej lidze weekendowej, więc też solidna czwórka. Jeśli chodzi o fan z gry, no to ja po prostu tego zawodnika nie znałem, nie znałem, nie znam do teraz. E, troszeczkę nim pograłem, karta e, dosyć ciekawa, no ze względu na ten wielki, wielki, wielki upgrade o dwadzieścia jeden e, punktów overalla, ale czy miałem do niego jakiś sam osobisty sentyment? No nie, no po prostu, więc dla mnie po prostu leci taka solidne trzy i pół, e, że tak powiem, czterech liter nie urwało, e, żebym go jakoś zapamiętał z czegoś wyjątkowego, to też nie, e, no więc tutaj dostaje Walter ode mnie trzy i pół. No to jak widzisz, bo wcześniej tam nie powiedziałem, e, Walter Bou ogólnie średnia trzy siedem, e, Tevez trzy siedemdziesiąt pięć, e, no więc porównywalnie, no bardzo porównywalnie. No i zresztą jak na te statystyki ogólne popatrzymy, to widzisz, pacing porównywalny, dribbling praktycznie to samo, shooting to samo, no tutaj różnica w defie, ale to są ofensywni zawodnicy i podania, i fizyka, no, no fizyka, no Tevez niby fizyka, ale jest znów troszeczkę niższy, no więc naprawdę, naprawdę, ja nie wiem, czy to nie są jakieś klony bracia, dobra, nieważne. E, także e, i ta średnia ocena też bardzo, bardzo podobna. Jeśli chodzi o średnią ocenę, czyli średnie, e, średnie oceny za, za rozegranie trzydzieści spotkań w lidze weekendowej, Tevez siedem dziewięćdziesiąt sześć, e, Bou osiem zero sześć. Byłem zaskoczony, Bou ciutkę o dwie dziesiąte wyżej. Jeśli chodzi o gole, no to Tevez tutaj wyraźnie lepszy, trzydzieści trzy gole, jeden przecinek jeden na mecz, nam to daje średnią. Bou dwadzieścia pięć goli, osiem bramek mniej, zero osiemdziesiąt trzy na mecz. Jeśli asysty szesnaście Tevez, no tutaj znów wyraźnie, wyraźnie Bou lepszy, dwadzieścia trzy, o, o sześć asyst więcej, to daje nam oczywiście zero siedemdziesiąt siedem na mecz. No ale w sumie jak to policzymy, no to czterdzieści osiem goli wypracowanych właśnie Walter Bou i czterdzieści dziewięć Tevez, więc Tevez tylko o jedną bramkę wypracowaną ma lep-, lepszą. Trzy hatryki Teveza, trzy, e, e, jeden hatryk Waltera Bou, no to tutaj wyraźnie Tevez jak po prostu wszedł na obroty, no to tych bramek potrafił strzelić więcej, notabene mecze z oceną perfekcyjną, czyli perfe-, perfekcyjne mecze w wykonaniu Teveza to aż sześć spotkań, a Waltera Bou trzy, więc to jest dwa razy więcej. Tym bardziej dziwi mnie właśnie, tym bardziej dziwi mnie to, że średnia ta ocena Waltera była wyższa. Za chwileczkę zobaczysz taką tabelę, zrobimy sobie właśnie ranking tych zawodników, będziemy średnią ocenę ogólną właśnie doliczać do mojej średniej takiej subiektywnej i będziemy tworzyć właśnie ranking tych napastników i potem w następnych, w następnych materiałach będziemy sobie też porównywać napastnika do napastnika, na przykład tak jak teraz gram Totsem, Suarezem i Forsbergiem w wersji F O F, więc będziemy tworzyć taki swoisty ranking tych zawodników. Myślę, że to będzie bardzo ciekawe. Tak samo będą skrzydłowi, ale o skrzydłowych będę mówił jutro. Chang, o Chankalaju i o Di Marie w wersji T O T S, więc to by było na teraz tyle.
No to dwa pierwsze miejsca tutaj już na naszej liście, na naszej liście rankingowej zajmują właśnie Tevez i Walter Bou. Walter Bou o pięć dziesiątych. Ja tam wcześniej powiedziałem, że o dwie dziesiąte miał lepszą ocenę Walter Bou, ja to po prostu się tutaj pomyliłem. O jedną dziesiątą, osiem zero sześć i siedem dziewięćdziesiąt sześć to jest różnica, e, że tak powiem, jednej, jednej dziesiątej, więc e, tam sorry za tą pomyłkę, tutaj pewna weryfikacja. E, Walter Bou w sumie jedenaście przecinek siedemdziesiąt sześć, a Tevez jedenaście siedemdziesiąt jeden. Ogólnie wychodzi na to, że jednak ten Bou był ciutkę solidniejszy, ale jest to tak mała różnica między tymi zawodnikami, że można powiedzieć, że zagrali na równi, ale Walter tą ciutkę jest e, przed Tevezem. Dziękuję Ci za uwagę. Materiał zobaczę jak po montażu, ale może być ciutkę długi. Oceń, oceń w komentarzu e, tych zawodników, jeśli masz ochotę. Oceń ten materiał, e, jak Ci się to wszystko tutaj podobało. Może e, też e, doradźcie, e, co można byłoby tu jeszcze dołożyć do tej zabawy. E, czy, czy, czy na co jeszcze innego zwrócić uwagę. Jeszcze raz wielkie dzięki. Widzimy się na live'ie dziś o dziewiętnastej zero zero. Gramy drugi dzień Ligi Weekendowej. Pozdrawiam i hejo!